Witam. Dzisiaj przedstawię materiały, jakie używam na co dzień podczas konstruowania. Zapraszam do subskrypcji, łapka w górę, jak się podoba. Podstawowym materiałem na składach budowlanym jest S T trzy, może być z S, czyli uspokojone. Robimy z tego korpusy urządzeń spawane, stoły do warsztatów, ramy różnych urządzeń, konstrukcje nośne regałów. Gorąco walcowana stal jest czarna i ma nalot, który trzeba usunąć, jeżeli się chce go porządnie pomalować. Dlatego zimno walcowana S T trzy S blacha używana jest na laserach i ma ona grubość od zera do sześciu. Trudno znaleźć grubszą blachę zimno walcowaną. I taka blacha jest gładka, gotowa do tego, by pomalować ją proszkowo. Nie trzeba ściągać nagarów. Produkty na sprzedaż są robione właśnie z takiej blachy, nie z gorąco walcowanej. Jakby trzeba było zrobić na przykład półkę do regału, to zrobiłoby się ją właśnie z zimno walcowanej blachy, a później pomalowało proszkowo. Kolejnym materiałem jest osiemnaście G dwa na ramy samolotów, jakieś ramy, które utrzymują silnik samolotu lub silnik od samochodu. Jest bardzo dobrze spawalny i mocny, znacznie mocniejszy od S T trzy. Można tego również jakieś mocne konsolki przyspawać do ramy w samochodzie czy w jakimś urządzeniu. Kolejny to czterdzieści H. On nie jest spawalny. Wstępnie można go kupić utwardzonego do trzydziestu H R C. Świetny materiał jest właśnie, gdy jest utwardzony do trzydziestu H R C. Dobrze się obrawia na maszynach. Dobrze się skrawa, nie ciągnie się, wióra dobrze się łamią. I można z niego zrobić jakieś piasty, czyli elementy z otworem na wciśnięcie łożyska, ponieważ dobrze się je szlifuje, dobrze się wytacza. Kostki przyrządów, wszystkie elementy w przyrządach, które są ze stali, to głównie są właśnie w czterdzieści H, czterdzieści pięć. I tak jak mówię, trzydzieści H R C bardzo dobrze się skrawa, taka twardość. Dlatego ładnie wygląda. Jeżeli coś wytoczymy z S T trzy, to nie będzie ładne, tylko będzie brzydkie, poszczępione, chropowate. czterdzieści pięć. Jest podobna do czterdzieści H, ale spawalna. Kolejnym materiałem jest trzydzieści H G S. Może być z A lub bez A. Troszkę jest różnicy między tymi materiałami. Ale dla mnie to jest to samo i robię z tego jakieś wałki, osie, elementy obrotowe.
Nie jest. Nigdy nie rysowałem czegoś, co byłoby z blachy z takiego materiału. Kolejny materiał jest N C sześć oraz N C jedenaście L V. N C jedenaście L V łatwiej się hartuje z tego, co mi wiadomo, dlatego zawsze ten wpisuję w tabelki, ale N C sześć niegdyś stosowałem częściej. Ale teraz jednak N C jedenaście L V. I jest to bardzo dobra stal stopowa. Można ją zahartować do sześćdziesięciu H R C. I stosowana jest na bazy w przyrządach. Te elementy, które się ścierają, na które nakładamy ciągle coś, na przykład jakiś pin, na który ciągle jakaś kobieta w jakiejś fabryce nakłada jakiś element pobierany dalej przez maszynę. Jakieś bazy, do których dosuwamy coś. Bazy, które są szlifowane, dokładne i mają się nie zetrzeć i, i trzymać wymiar. Kolejne to sześćdziesiąt osiemdziesiąt dwa. Tu już jest aluminium. Stop aluminium. I odporny jest on na wodę słoną, jachty się z tego robi. Jakieś elementy do wody słonej. Można go ładnie anodować. Kolejne aluminium to będzie dwadzieścia siedemnaście. Płyty przyrządów. Jak przyrząd ma być lekki do noszenia przez ludzi, to dobrze jest zrobić go z dwadzieścia siedemnaście. Są to gotowe, dość płaskie płyty, na których można zabudować przyrząd. Z właśnie, a przyrząd, elementy na przyrządzie z czterdzieści H, czterdzieści pięć. Z żeliwa takie typowe to jest Z L dwieście, Z L trzysta, na korpusy, jakieś ławki, co komu potrzeba. Jest to typowy materiał w żeli P L M, no, tam gdzie odlewają żeliwo. Pytałem niedawno, to tylko takie właśnie tam mieli te żeliwa do odlewania. Kolejny materiał to trzysta cztery, trzysta szesnaście. Są to nie, to jest nierdzewka, a to jest kwasówka. Różnica jest taka, że z trzysta cztery możemy zrobić jakieś rzeczy, które nie są poddawane działaniu kwasów ani substancji żrących. Do spożywki się nadają takiej, w której nie ma kwasów z owoców. Znaczy można też z-, zrobić jakieś coś, co sok. Jakieś elementy z trzysta cztery oblane sokiem, ale mogą one jednak zmienić kolor później. Trzeba je myć. Trudniej jest je umyć. Najlepsze do jakichś kwasów i, i żrących substancji jest trzysta szesnaście. Jest ona droższa niestety od trzysta cztery. Barierka jachtu to tylko z trzysta szesnaście, ponieważ jak zrobimy to z trzysta cztery, to zbrązowieje je i nie będzie to ładne. To było na tyle. Jeśli się to komuś przydało, to łapka w górę. Pozdrawiam.